Dla hakerów takim najbardziej łakomym kąskiem to, to pewnie jak są osoby, które tego będą słuchały, które się na tym znają, to, to nie zaskoczę, to jest absolutnie energetyka. Energetyka, energetyka i tutaj mówię te sektory dookoła, czyli nie wiem, paliwa, gaz, to jest na pewno to, ten obszar, ale dlatego, że, że ten obszar, jeżeli zostanie zaatakowany, no to może naprawdę destrukcyjne działania przynieść, czy skutki na poziomie w ogóle kraju. Drugim takim sektorem, o którym jeszcze się mało mówi, natomiast są już publikacje naukowe wskazujące na, na różne ryzyka, to jest sektor chociażby wody i kanalizacji. No to jest drugi znowu taki dostęp, proszę sobie wyobrazić, jeżeli zatrzymamy transport wody, co się będzie w miastach działo. W związku z tym to są te, te, te sektory, które są najbardziej narażone, jeśli mowa o przemysł. Natomiast jeżeli mówimy ogólnie, no to oczywiście bankowość, tam gdzie są pieniądze, to nawet w takim pojęciu, że my rozumiemy, że tam muszą być pieniądze, no to to są te sektory, które są atakowane, ubezpieczenia i bankowość.
A służba zdrowia?
Służba zdrowia y, niestety staje się, y, czy obserwujemy ataki na to, to nie jest tak, że to jest jakiś wybrany, wybrany obszar z perspektywy celowanych ataków, natomiast to jest chyba obszar dzisiaj w ogóle światowo najbardziej zaniedbany. Były kupowane na przykład urządzenia diagnostyczne, które ma, miały możliwość bycia podłączonym do, do sieci. Być może nawet ktoś podłączył te urządzenia do tej sieci, natomiast nikt nie zadbał o to, żeby potem były wgrywane odpowiednie aktualizacje, być może wymieniony firmware, żeby była opieka odpowiednia maintenance'owa, czyli w zasadzie skupiliśmy się na tym, żeby kupić urządzenie, mieć z niego korzystać, natomiast już zadbać o jego bezpieczeństwo to nie bardzo. I są skutki, skutki w tej chwili takie, które obserwujemy, że jakiś tam szpital został zatrzymany, praca recepcji, no bo dane zostały zaszyfrowane. Ja tu chciałem jeszcze zwrócić jedną uwagę. Szpitale w ogóle, czy służba zdrowia jest dość podobna do takich systemów przemysłowych. Natomiast w służbie zdrowia nikt nie myśli tymi kategoriami, przynajmniej z mojego doświadczenia tak to wygląda i kwestie takie jak segmentacja, separacja sieci, to są rzeczy raczej przyjmowane ze zdziwieniem, to jak to my w szpitalach też powinniśmy coś takiego zrobić? Ano tak, to są systemy jednak, które mają olbrzymi wpływ na nasze życie.